Had no need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj Was witam, słuchajcie, to jest historyczna chwila tego kanału w ostatnim odcinku Siedmiu Grzechów Głównych. Tak, wiecie co, e, tak już naprawdę e, miałam dość tej serii, ponieważ no, ona już trwa praktycznie od początku mojego kanału, trwa już dwa lata, jest dziewięćdziesiąty odcinek, co prawda nie dobiliśmy do setki, więc możecie powiedzieć, a co to jest dziewięćdziesiąt odcinków, ale ja z tą serią jestem już prawie dwa lata. No i jakby tak coś zawsze się przejada, prawda? Czegoś czasami jest po prostu już za dużo, za wiele. I tak właśnie było z tą serią, dlatego też kończymy ją tak troszkę przedwcześnie, ale kończymy. Tak jak właśnie się przygotowywałam do tego odcinka, gdzie musiałam odgrzebać wszystkie stare odcinki, jakieś zdjęcia, żeby się zorientować, żeby sobie przypomnieć, żeby wam poopowiadać, bo ten odcinek właśnie będzie się skupił na tym, że poopowiadamy, powspominamy sobie, co było, jak było, pokażę wam wszystkie od początku generacje, jak to wszystko wyglądało. Pomyślałam sobie, że ten ostatni odcinek będzie takim fajnym podsumowaniem tego, co żeśmy w tej serii osiągnęli. I na koniec zajrzymy do Zosi, zobaczymy, co tam u niej, bo jest to w sumie postać, która kończy tą serię. Także jeżeli ktoś jest ciekaw i chce sobie powspominać, ktoś, kto oglądał serię długo, chce sobie powspominać, a ktoś, kto nie oglądał całej serii, chce zobaczyć, jak to wszystko było, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Mam nadzieję, że Was nie zanudzę, aczkolwiek dla mnie to jest bardzo ciekawe i fajnie takie coś, bo powiem Wam szczerze, że nie miałam chyba nigdy aż tak długiej rozgrywki w The Sims cztery, także no, mówię, tak jak chciałam już skończyć tą serię i, i mieć już ją z głowy, to tak teraz mi trochę tak jakoś smutno się <laughs> zrobiło. Dobra, ale łapki w górę, jeżeli lubiliście tą serię, jeżeli oglądaliście całość albo połowę i piszcie, którą generację najbardziej lubicie i na którą generację najbardziej lubiliście i która Wam utkwiła najbardziej w pamięci, bo szczerze Wam powiem, że mi najbardziej utkwiła chyba pierwsza, tak, pierwsza generacja, którą było pożądanie i ona, prawda, była tak jakby no, założycielem całej tej serii, tego wszystkiego. I simką naszą była Vanessa Close, która pewnie gdzieś tu Wam zaraz się wyświetli. Ja postaram się tak to zmontować, żebyście, jak ja mówię, to mieli jakieś tam, wiecie, kawałki zdjęcia z danej generacji albo coś, żeby to jakoś tak fajnie, w miarę logicznie to się ułożyło. No i Vanessa Close mieszkała tu, w tym domu, w którym już obecnie nikt nie mieszka, ale myślę, że w sumie możemy do niego sobie zajrzeć, żeby sobie przypomnieć, jak to wszystko wyglądało i jak ja robiłam domki. <laughs> Te dwa lata wstecz. Słuchajcie, także dobra, wejdźmy sobie tam.
Okej, słuchajcie, jesteśmy w środku, że tak powiem. E, powiem tak, domek prezentował się z zewnątrz e, tak. Pewnie był podbrany jakiś z galerii i po prostu przerobiony w późniejszym etapie. E, jak widzicie, no... Mm, może jeszcze gdzieś tam odkopię jakieś screeny, zdjęcia, które były tutaj w tym domku, jakieś imprezy czy cokolwiek. Wiecie co? Samo to, jak ten domek jest zrobiony i wnętrze, i samo to, jak simy wtedy wyglądały moje, to naprawdę pokazuje, jak bardzo <laughs> moje tutaj rzeczy się zmieniły, jeżeli chodzi o styl, czy o tworzenie simów, czy cokolwiek. Um, tutaj mamy właśnie, proszę bardzo, bohaterkę, główną bohaterkę i założycielkę całego rodu, czyli Jenny, boże nie Jenny, Jenny to później, Vanessa Close i jej męża Skylera Johnson, z którym po prostu wzięła ślub. E, Vanessa miała piątkę dzieci, tak, bo tak to było w tym wyzwaniu, miała piątkę dzieci. E, Pierwsze dziecko miała z Donem Latario i miała bliźniaki Emily i Amandę. E, Drugim dzieckiem był Dylan, znaczy drugie dziecko było z Dylanem, to chyba jak pamiętam był sim tworzony przez was. I też były bliźniaki, Laura i Zak. Znaczy w sumie to nie miała piątki dzieci, tylko miała cztery, pięć, sześć, siedmioro dzieci. Sorry. Siedmioro dzieci. Ehm, trzecie dziecko miała z Simką, z, z Simem tutaj właśnie Luxona. <laughs> Anastazja się nazywała ta dziewczynka. Czwarte dziecko właśnie miała z tym Skylerem Johnson, który miała Eryka. I piąte dziecko miała z Mortimerem Ćwir Mateusza, także ciekawie, ciekawie. Dlatego nie wiem, dlaczego tak to wyszło, że ona miała czwarte dziecko ze Skylerem, czyli ze swoim mężem, a potem miała jeszcze dziecko z Mortimerem, także nie wiem, czy to, nie pamiętam już, czy to jakaś zdrada była, czy z Skylerem wzięła ślub dopiero później. No sama nie wiem, jak to było. Ale jak widzicie, tak też domek, proszę bardzo, jak się prezentuje domek. Proszę bardzo, tutaj. Wszystkie odcinki są na kanale, także jak macie ochotę, możecie nawet się cofnąć wstecz i zobaczyć, jak te odcinki tutaj wyglądały, jak ja nagrywałam te parę, parę lat, chciałam powiedzieć, te paręnaście miesięcy temu. Jak widzicie, takie są tutaj. Tutaj jest, jest właśnie sypialnia, tylko może tutaj nie, czegoś brakować, bo po prostu niektóre mody mogły się najzwyczajniej w świecie pousuwać. Wow, tu są jeszcze jakieś zdjęcia Vanessy z Donem Latarią. Tu jest Vanessa z swoją koleżanką jedną, tu z drugą koleżanką, bo pamiętam, że im tworzyłam jej koleżanki. Tu są jakieś dziewczynki któreś, nasze dzieci. No dobra, okej. Tutaj mieliśmy łazienkę. Dobra, idziemy na górę, zobaczymy, co mamy na górze. A, no faktycznie takie pokoje, to już teraz pamiętam, bo w sumie nie pamiętałam. Tu był zrobiona taka łazienka typowa dla, dla dzieciaczków. Tutaj ten, o tutaj też mamy kogoś.
Też nasze dzieci. Tak, potem była właśnie Anastazja, była, kontynuowała wszystko. Także tak. No i tutaj mamy jakieś rybki, tu mamy jeden pokoik, tu mamy drugi pokoik bardziej dla nastolatek chyba. No, także tak się prezentował pierwszy domek, pierwsza generacja. Ach, tak fajnie sobie trochę powspominać. Okej, słuchajcie, druga generacja, czyli obżarstwo i główną bohaterką jest Anastazja. Tak, tutaj gdzieś pewnie się pojawią jakieś jej zdjęcia. I Anastazja była wybrana na właśnie prowadzącą, że tak powiem, tej drugiej generacji obżarstwo i mieszkaliśmy w San Majszu, no tutaj na, w tym penthouse'ie właśnie w lofcie, do którego zaraz sobie też wejdziemy i też wam go pokażę, sobie przypomnimy, jak mieszkaliśmy. W sumie tą generację chyba prowadziłam najdłużej ze wszystkich i ona była dość ciekawa i fajna. Wydaje mi się, bardzo miło ją wspominam. Jedna, chyba jedna z tych ciekawszych, które po prostu się pojawiły. Także zajrzyjmy do środka. Wspomnienia wracają bez kitu. Jeszcze patrzę, że tu są zdjęcia w tym mieszkaniu. E, powiem wam tak, tutaj patrzę, że parę rzeczy pousuwało się, e, bo tutaj e, patrzę, że nie ma komody i tak dalej. No ale w każdym bądź razie e, to mieszkanko wygląda tak. Ja je całe robiłam sama. Jakieś tam wszystkie tutaj przebudówki, dobudówki, wszystko zrobiłam sama. Więc taki mały mój projekt. <laughs> Także tak, tutaj mamy taki ala ogród pod szkłem, jakiś taki ala taras, balkon, nie wiem jak to, jak zwał, tak zwał. Tutaj mamy ten balkon, prawda, tutaj możemy sobie suszyć, tu mamy wannę, tutaj Emma malowała obrazy, <laughs> jak pamiętacie. I tak, tu jest właśnie salon, tutaj proszę bardzo mamy salon z dużym, z dużym właśnie telewizorem, tutaj mamy jakąś taką ściankę oddzielającą. I tutaj mamy zdjęcia, słuchajcie, to jest właśnie Anastazja ze siostrą, tylko już ja nie pamiętam, jak ona się nazywała. Tu mamy Anastazję z Vanessą, tu Anastazję ze swoim tym bratem chyba którymś, tylko nie wiem którym, mogłam popodpisywać w sumie. I tutaj mamy jeszcze Anastazję z Imrim, czyli jej przyszłym mężem. Mm, a, znaczy, nie, to jest Vanessa, czy Anastazja? Nie, to Anastazja z Imrim właśnie ze swoim mężem. Podejrzewam, że to jakieś ślubne zdjęcie czy coś. A tutaj była ich sypialnia, to był komputer i tak dalej, tylko patrzę, że ta sypialnia trochę się zrobiła uboższa, bo podejrzewam, że po prostu któreś rzeczy, któreś mody przestały działać albo ja pousuwałam. A więc tak, tutaj mamy kuchnię. A kuchnia prezentuje się dość, dość tak, o, myślę, że spoko. Ja pamiętam, że ja wtedy sobie popobierałam, a tutaj jakiś ten, odznaka, tabliczka śniega. E, pamiętam, że sobie popobierałam takie po, po mody pod pomieszczenia, dosłownie pod te mieszkanie i większość mi nie działało, także brawo. <laughs> E, tutaj mamy, mamy łazienkę, z której też byłam e, bardzo dumna, ponieważ Ta łazienka, no bardzo mi się podobała. Bardzo mi się podobała, jak wyszła. Tutaj patrzcie, jest jakiś kwiat, on wygląda jakby, jakby usechł, <laughs> bo nikt go nie podlewał. Bo zrobiłam ją z tak jakby jak, taką drewnianą, gdzie wcześniej nie robiłam tego typu łazienek, także taka to była łazienka na dole. Na górze nasz lofcik prezentował się właśnie tak. Oj, łóżko znikło i w ogóle znikło pół pokoju. Tutaj miała pokój Emma, tutaj była jeszcze jedna toaleta, łazienka, coś takiego. Tu był taki przedsionek, <laughs> korytarz. Tu była pralnia, bo pamiętam, że jak byliśmy na tym etapie, to wtedy wyszedł ten pakiet, w pra-, w pra-, ten pakiet pralni, co nie? Także tu była pralnia, a tutaj był e, gabinet Imriego właśnie. A, i tu jeszcze jest jeden pokój tutaj na dole właśnie. Jeszcze jeden pokój, bo właśnie Imri i Anastazja mieli Jenny, która była kolejną, tak jakby przewodniczącą, <laughs> prowadzącą kolejną serię, ale Imri miał jeszcze nieślubne dziecko z Chloe i była to właśnie Emma. Ta sławna Emma, która tak tutaj narozrabiała nam troszkę. Więc, więc tak to się prezentuje. Całe szczęście, że ja, wiecie, prowadziłam sobie przez całe serię notatki. Ja teraz sobie tylko zaglądam w zeszyt i mam wszystko napisane czarno na białym, co, gdzie i jak to się działo w danej serii, znaczy w danej generacji, także to mi sprawę ułatwia w tym momencie na maksa. No ale tak, to jest generacja właśnie druga i którą bardzo dobrze wspominam i fajnie mi się pamięta ją i naprawdę długo tu spędziliśmy. Dajcie znać, kto pamięta, kto oglądał na tym etapie tą serię. Łapka w górę jeszcze raz. Dobra, lecimy do kolejnej. Okej, trzecia generacja, czyli chciwość i właśnie Jenny Ziff była kolejną, tak jakby, mm, <laughs> nie wiem jak nazywać. No po prostu ona była kolejną osobą, która prowadziła generację, czyli była to um, Jenny i ona mieszkała w Windenburgu, mieszkała tutaj w takim kalifornijskim domu, który trochę nie pasował stylem do tej miejscowości, do tego miasteczka. No ale mieszkała ona sobie tu. Ta seria była, ta, ta generacja była dość krótka, jak pamiętam, no ale zajrzyjmy do domku, bo on był ogromniasty. Okej, oto kolejny domek z naszego wyzwania. Mam nadzieję, że odszperam wszystkie zdjęcia z każdej generacji i będę mogła wam tutaj po troszku powstawiać, żebyście mniej więcej mieli zarys tej serii. To był oczywiście domek pobrany z galerii, ale remontowany wewnątrz przeze mnie. Nawet chyba część robiliśmy na live'ie, także coś takiego pamiętam. E, Okej, domek się prezentuje w środku tak. No jest dość sporym domkiem. E, biorąc pod uwagę, że jeszcze tutaj jakieś, po jakiejś imprezie zostały talerze. Biorąc pod uwagę, że w sumie Anas- Jenny mieszkała tutaj sama przez większość czasu, a potem miała dziecko, miała dziecko Jenny.
Jonathana miała, tak, Jonathana miała, czyli następnego mm, y, <laughs> głównego bohatera kolejnej generacji. E, miała Jonathana, mieszkała ona tutaj sama, potem wprowadziła się do niej Emma i Emma przez chwilę mieszkała tutaj ze swoim synem. On się nazywał chyba Eric, jak dobrze pamiętam. Eryk? Jakoś tak, czy coś. Ale w każdym bądź razie wiem, że potem dziewczyny właśnie mieszkały sobie razem, ponieważ ten dom był wielki. W tej generacji dość dużo się działo, było wiele, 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 wiele takich różnych wątków. Mm, bo właśnie było, że Jenny się z Chrisem rozstała, bo ona miała z Chrisem Brownem to dziecko, jakkolwiek to brzmi. E, miała dziecko właśnie tego Jonathana, no i ona tam z nim była, ale potem się okazało, że on ją pobił. Mam takie fajne zdjęcia zrobione, e, właśnie trochę jeszcze takie jak pozami się bawiłam, więc mam nadzieję, że gdzieś odkopię je i tutaj je wrzucę. E, mam też Emmy zdjęcia takie zbuntowane i to też może wrzucę gdzieś tu. <laughs> Więc oni po prostu tam się rozstali, on potem ją nękał, przychodził i takie różne rzeczy tu się działy. Ona potem popadła w alkoholizm, naprawdę trochę się stoczyła, że tak powiem. Także tutaj się działo sporo w tym domu. E, na górze mamy, proszę bardzo, coś takiego. E, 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 tak, tutaj był pokój właśnie naszej głównej bohaterki, czyli Jenny. Tu się, e, tutaj był pokój. Tutaj była jej łazienka, tu obok była siłownia, bo ona trochę sobie ćwiczyła, ponieważ no, ona miała taką małą, lekką otyłość, więc sobie troszeczkę poćwiczy, poćwiczyć lubiła. E, tutaj właśnie był pokój Jonathana, jeszcze jak malutki był. A tutaj był, e, biuro było e, właśnie Jenny, bo ona coś tam chyba książki pisała czy coś, no już nie pamiętam, to było jej biuro. Tu była zrobiona pralnia. A tutaj właśnie pokój na spółkę miała właśnie Emma ze swoim e, synem. Oni tutaj sobie pomieszkiwali właśnie u naszej Jenny, ponieważ no, Jenny i Emma to były tak jakby przyrodnie siostry, ale dobrze one się trzymały, ponieważ no i jedna i druga miały podobne sytuacje. Miały, były samotnymi matkami, z chłopakami, z facetami im się zbytnio nie udawało, więc po prostu, po prostu dziewczyny sobie dzielnie radziły i mieszkały razem właśnie tutaj w tym oto domku. Także ten domek był dość, dość taki bogato zrobiony, ponieważ one miały kasy, no po rodzicach, po bogatych przodkach kasa była, więc spoczko. I tak, to była generacja numer trzy i myślę, że ona była, tak jeżeli chodzi o mm, wydarzenia i o to, co się w niej działo, to była taka najciekawsza, wydaje mi się. Tak najwięcej tutaj takich różnych wplotłam historii, tak mam, tak mi się wydaje. Dobra, uciekamy do czwartej generacji. Czwarta generacja, czyli lenistwo, gdzie Jonathan przewodniczył temu, tej generacji, odbywała się w Oazie Zdrój. Mieszkaliśmy sobie tutaj, nawet tutaj ktoś jeszcze mieszka, a mieszka pewnie Felix, czyli brat y, Elizabeth, kolejnej osoby, która będzie w piątej generacji. Więc zbliżamy się już ku końcowi, trochę jest bardziej już na czasie, więc możecie kojarzyć imiona. Także przenieśmy się i zobaczmy, jak ten domek wyglądał wewnątrz.
Okej, jesteśmy u Feliksa. <laughs> Tak, ten domek prezentował się tak, on był pobrany z galerii również. E, I trochę przerobiony oczywiście przeze mnie, jak zwykle. E, także tak się prezentuje z zewnątrz. W środku w sumie on był taki, jaki był i ja zbytnio go nie zmieniałam, chociaż tam troszkę może coś. E, mieliśmy tutaj lokaja, w sumie on dalej gdzieś tu chodzi. E, I prezentował się on tak właśnie, a tu jeszcze nawet nasz piesek żyje, Beta. O, jeju, jaka smutna seniorka. Um, Także tak, tak się prezentuje ten domek, on już taki na bogato <laughs> troszkę. E, tutaj była właśnie sypialnia naszego Jonathana, taka połączona. E, tutaj był pokój, podejrzewam, że Feliksa, który już z niego troszkę wyrósł. wyrósł. A tu był pokój e, e, Elizabeth, czyli o kolejnej naszej tutaj dziedziczki. O, w końcu takie najbardziej e, adekwatne słowo, kolejnej naszej dziedziczki. No i Jonathan miał w sumie dwójkę dzieci. E, właśnie, o, tutaj jak jesteśmy u Feliksa, to ja wam pokażę e, ten, drzewo genealogiczne. E, jesteśmy właśnie, Jonathan miał, e, Jonathan, ojciec ze śmierci ze starości, miał właśnie z Larą e, Feliksa, a z mm, Elizabeth miał, czekajcie, Jonathan, a z Mileną miał Elizabeth. No i tu Elizabeth jest, że miała Artur i Zosię, a Zosia ma Miłosza i Alicję. Okej, czemu się nie ładują? O, ładują się, dobra. Tutaj właśnie macie Vanessę, tu Vanessę, tutaj Adam, tutaj jest um, Anastazja, Imri, Jenny i właśnie Chris, <laughs> z którym był Jonathan. I Jonathan z Mileną miał właśnie Elizabeth, którą swoją drogą jeszcze żyje, i właśnie Feliksa. I właśnie Elizabeth była kolejną dziedziczką, potem była właśnie już Zosia i Artur, czyli już Zosia to już jest to pokolenie w sumie, które jest najświeższe, więc pewnie je kojarzycie najbardziej. Także tak się prezentuje nasze drzewo. Wcześniej go nie widzieliśmy, teraz możemy podejrzeć sobie, więc teraz musimy uderzyć do Elizabeth, która mieszkała na początku w Wierzbowej Zatoczce, a potem przenieśliśmy się do San Myshuno, więc zajrzymy sobie na początek do Wierzbowej Zatoczki, do jej mieszkania, gdzie jeszcze mieszkała, tak jakby jak była mm, młodą dorosłą i gdzie miała w sumie dziecko z Aaronem, czyli Zosię, a, a potem miała dziecko z, z Javierem, którym jest teraz w małżeństwie i miała właśnie Artura. Więc przenosimy się do Wierzbowej Zatoczki, do domku, w którym mieszkała sobie Elizabeth, zaraz jak się wyprowadziła właśnie stąd od Jonathana.
Okej, jesteśmy już na tej parceli, gdzie właśnie mieszkała sobie Elizabeth. Ten dom nie był jakiś zbytnio wybitny, jak widzicie. <laughs> Nic specjalnego. Ale, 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 ale w środku jest dość, dość lepiej, dość lepiej, troszkę lepiej. Proszę bardzo. Tak się prezentował się domek Elizabeth, gdy ona jeszcze tutaj mieszkała, gdzie miała w sumie swoje pierwsze dziecko, czyli Zosię. I tutaj sobie pomieszkiwała. I to była już piąta generacja, czyli Gniew. I, i, i po prostu sama, sama ona sobie tutaj pomieszkiwała. Na górze prezentuje się to tak. Tu był taki przedsionek, tu był pokój Zosi, tu była łazienka i tu nie skończyliśmy tego pokoju, nie zdążyliśmy zrobić, ponieważ przeprowadziliśmy się wtedy do San Myshuno, do bloku. Nie wiem, w sumie nie pamiętam dlaczego my żeśmy się tam przeprowadzili, ale jakoś tak wyszło, że po prostu przeprowadziliśmy się do San Myshuno i mieszkaliśmy sobie już później w bloku, gdzie w sumie za wiele odcinków tam chyba, jak dobrze pamiętam, nie było, bo potem zaraz Zosia miała urodziny. To w sumie jakoś jak Eryk się urodził, to chyba żeśmy się tam przeprowadzili. No coś takiego było. Um, bo właśnie Elizabeth miała dwójkę dzieci, Zosię i Eryka. Um, Zosię miała z Aaronem, dużo starszym od siebie mężczyzną. Był to w sumie kumpel Jonathana, więc trochę to było takie niezbyt smaczne, więc dlatego <laughs> ona nie, nie chciała być z nim w związku i, i w sumie Jonathan chyba nigdy się nie dowiedział, że Aaron był dzieckiem, był ojcem Zosi, także też ciekawa historia. No i dobra, przechodzimy do San Myshuno, pokażę wam jeszcze te mieszkanko, do którego oni się później przeprowadzili. No i jesteśmy w mieszkanku, w którym w sumie jeszcze niedawno były odcinki. Oni tutaj wszyscy sobie jeszcze żyją, yy, mają się dobrze póki co. To jest właśnie, <laughs> to jest właśnie e, Artur, sorry, czemu ja Eryk napisałam, to jest Artur. E, i, I tutaj mieszkała sobie właśnie Zosia i tu Artur. I to właśnie jest ich dom, a to jest właśnie nasza Elizabeth, już troszkę się biedulka postarzała. Także tak, oni się tutaj przeprowadzili. W sumie nie pamiętam powodu. Może wy pamiętacie, ale ja nie bardzo. O, a to jest nawet jeszcze nasza joga. Kotek nasz. A pieska już nie ma. No, szkoda. Ale właśnie tutaj sobie e, mieszkają, a więc, więc takie jest ich mieszkanko w tym momencie. Tutaj właśnie jeszcze dość współcześnie jest, ponieważ no jeszcze niedawno tutaj graliśmy, więc jest największe prawdopodobieństwo, że pamiętacie. I to właśnie była mm, ta generacja piąta, Gniew. E, I później już została nam ta ostatnia generacja, dwie, które ja je połączyłam. Mm, I gdzie jest właśnie Zosia, i, i gdzie jest Miłosz, gdzie jest właśnie... Um, czekajcie, ja muszę podejrzeć. O, gdzie jest Zosia, gdzie jest Zosia, gdzie jest Emanuel, gdzie jest właśnie e, Miłosz i gdzie jest Alicja. Mm, także to jest ta nasza już ostatnia generacja. A więc może przeniesiemy się na chwilę do Del Sol Valley i tam podejrzymy ich chałupkę. O, nawet ich mieszkanko mi się nie chce załadować. W sumie pamiętam, że w ostatnim odcinku nawet przecież jak pod koniec wam mówiłam, że nie mogę wejść do nich do mieszkania, więc Więc nie podejrzymy ich, ale to właśnie już tutaj jest, kończy się nasza historia i pewnie jak zauważyliście, z kolejnymi generacjami działo się trochę mniej. Były te generacje coraz takie mniej, um, mniej zaangażowana byłam w to niż na początku, bo z początkiem naprawdę byłam zaangażowana w tą serię, wymyślałam na każdy odcinek jakiś dany scenariusz, myślałam, co mogę zrobić, żeby było ciekawiej. Robiłam wam jakieś cutscenki, domieszałam, tu jakieś dziecko nieślubne, tu coś tam, tu zdrada, tu to. Alkoholizm, jakieś pobicia nawet, naprawdę kombinowałam, kombinowałam. No i już jesteśmy w tej generacji ostatniej, którą i tak połączyłam dwie ostatnie generacje, także no myślę, że ta seria to jest dobry moment, żeby ją skończyć, ponieważ nie chcę jej ciągnąć też na siłę i już w sumie nie ma sensu jej ciągnąć dalej, bo już w sumie się wypaliła ta seria i myślę, że to jest idealny moment, by ją zakończyć. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że byliście ze mną przez parę, paręnaście, parędziesiąt odcinków. Dajcie znać koniecznie w komentarzu pod tym filmem, jakie serie, od której generacji zaczęliście oglądać, czy oglądaliście wszystkie, czy tylko niektóre, ciekawsze odcinki. No, jestem właśnie ciekawa Waszej opinii na temat tej serii, która generacja, jeżeli oglądaliście, utknęła Wam najbardziej w głowie, albo jaki odcinek, którą z Simek, z Simów najbardziej lubiliście, która postać właśnie bardziej, najbardziej Wam się podobała, jakie wydarzenie macie w głowie, skojarzy Wam się z tą serią. No takie wiecie, wasze wspominki, bo ja tutaj właśnie Wam przedstawiłam wspomnienia moje, moje takie opowieści i takie parę groszy do każdej generacji swoje dołożyłam. Także jestem teraz ciekawa waszych opinii, waszych wspomnień i waszych tam jakichś, mm, nie wiem, <laughs> cokolwiek. No ale piszcie mi, piszcie mi, bo z chęcią sobie poczytam. Dajcie też łapkę w górę, nie zapomnijcie. No i oczywiście na koniec, jak to przystało, na koniec trzeba zapowiedzieć, co dalej, czemu, co w środę o piętnastej będzie teraz na kanale, no co, powiedz, no co. No jak to co? Oczywiście, że seria z nowego dodatku. To już Wam zapowiedziałam zresztą na Instagramie, na którego serdecznie zapraszam, Korcia przez dwa O i przez dwa A, czy przez trzy, <laughs> nie wiem, macie w opisie i zresztą podlinkuję, no podlinkuję w opisie, macie nazwę mojego Instagrama, na którego Was serdecznie zapraszam. Jeszcze chwilę, jeszcze moment, będziemy mieli stu obserwatorów i zrobię Wam tam Q and A, także jak macie do mnie jakieś pytania, to zapraszam. No, ale już nie reklamując się, to właśnie chciałam Wam powiedzieć, że będzie seria, bo jak wiecie, dwudziestego pierwszego czerwca wychodzi no i najnowszy dodatek Wyspiarskie Życie, czy, czy Życie na Wyspie? Wyspiarskie Życie chyba. I właśnie to jest jak najbardziej moje klimaty, ja uwielbiam, ja uwielbiam wy-, rajską wyspę z The Sims trzy. Grałam tam milion lat i po prostu uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam i mam nadzieję, że to będzie taki sam sztos jak The Sims trzy, jeżeli chodzi o ten dodatek, tego rodzaju dodatek. Dlatego jestem bardzo zajarana, czekam niezmiernie i bardzo bym chciała już <laughs> pograć.
E, także, mm, no, także za tydzień, myślę, że w środę za tydzień pojawi się właśnie taka zapowiedź i moja opinia, co myślę, chociaż już pewnie się domyślacie co, ale na przed każdym, zauważyłam, że tak przed każdym nowym dodatkiem, przed wyjściem każdego nowego dodatku doda-, doda-, nagrywam wam taki film, że moja opinia i zapowiedź serii, więc myślę, że teraz właśnie też zrobię, e, coś takiego. Nagram moją opinię i zapowiedź, e, serii, która będzie przez całe wakacje towarzyszyć nam i umilać, mm, wieczory środowe, <laughs> bo myślę, że w środę właśnie ona będzie się pojawiała. A po wakacjach od września szykuję dla Was już coś fajnego, coś ciekawego, mi się wydaje. Piszę już normalnie scenariusze odcinków, <laughs> ale mam nadzieję, że Wam się spodoba, ponieważ będzie to kolejna seria z The Sims cztery, ale taka z modami, bo chcę właśnie, żeby była jedna seria z modami na moim kanale, ale taka dość ciekawa, z fabułą, mm, z takimi różnymi perypetiami, że tak powiem, taki trochę, taka trochę telenowela może. <laughs> Ale w każdym razie coś takiego dla Was, e, szykuję. Mam nadzieję, że mi to wszystko wypali i że Wy będziecie za mną jeszcze do tego czasu i będziecie chcieli oglądać, że dobijemy czterech tysięcy subskrypcji niebawem, także no, takie sentymentalnie się teraz zrobiło trochę. <laughs> No ale dobra, nieważne, nie gadam już, e, mm, i, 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 i nie przedłużam tego odcinka, tylko się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta seria, że, że miło będziecie ją wspominać. No i kończę. Ostatni raz żegnam Was w siedmiu grzechach. Także dzięki Wam, że byliście ze mną przez tą całą serię. No i do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa!